Chciałbym Wam przypomnieć pewną grę, której na pewno nie pamiętacie. Jest to gra na 8-bitowe Atari i nazywa się Ninja. Zapraszam. Teraz już pamiętacie, bo tej muzyczki nie da się zapomnieć, nie da się jej wyrzucić z głowy. Ja w Ninja pierwszy raz grałem na Atari 800 XL, a ciekawe, na jakim komputerze wy graliście pierwszy raz. To nie mogę trafić nożykiem, ale się boję podejść, bo nie umiem walczyć. Nie pamiętam, jak się dobrze walczyło i będziemy robić rzutki. A raz z buta mu dam. Może się uda. Dobra, udało się. I wiecie co jeszcze? Ja nie wiem czemu, ale na tą grę kiedyś mówiłem Last Ninja. Dlaczego tak? On też ma gwiazdki. Jak już mnie skosił? Niepotrzebnie szedłem w prawo, no bez jaj. Jeszcze raz, dobra. Nie, tu też jest ninja, ja się boję. Wezmę sobie gwiazdkę. Wiecie, ja sobie razem z wami przypominam te gry, bo mam taki fajny katalog gier, pospisywałem sobie to wszystko i później na potrzeby tych prezentacji wyciągam gierkę i odpalam. A podniesie gwiazdkę. O nie, ja spadam. Da się go tak oszukać? Jest, skosiłem gościa. Później można tak podskakiwać, nie? Do góry w takie tajemne przejścia. A nie mam już nic, dobra. Tak mamy prawy prosty. Cios w jajka, dobra. Chodź. Patrzcie. Cios w jajka niezawodny, ale gościu i tak przyjął 6-7 uderzeń. O to mi chodziło, że tam można do góry wskakiwać. Raz głośno, raz cicho, słuchajcie, no wybaczcie. O, jak damy do góry, to można się przenosić. O, tutaj dwóch gości, dobra, ja spadam. Ale mam flashbacki, jak to widzę. Jeszcze te kolory. O, pamiętam to dokładnie. No dobra, chyba polegnę na tych dwóch gościach, tak mi się wydaje. Spróbuję. Ale mnie koszą, uciekaj. Albo walcz, walcz. Jest, skosiłem dwóch, ale patrzcie, ile mi zostało życia, lipa. O, i już mnie... Aha, bo jeszcze można było siekać nożem. Znaczy nożem. Mieczem, przepraszam, mieczem. Jeżeli podobają Wam się moje prezentacje, zostawcie obserwację. Piona dla Was leci. Do następnego i cześć.